Siema, bakteria Piknik TV. Zapraszam Was na weekendowy rozkład jazdy po stadionach piłkarskich. Już jutro rozpoczynamy 33. i zarazem przedostatnią kolejkę Ekstraklasy oraz pierwszej i drugiej ligi. Najwięcej emocji wzbudzają oczywiście derby Trójmiasta. Właśnie z tej okazji dla widzów kanału przygotowaliśmy wspólnie z STS limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod PIKNIK możecie otrzymać aż 250 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie drużyny, która w meczu Lechia Arka zdobędzie bramkę. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeśli zakład na drużynę, która strzeli gola, wejdzie, a kupon okaże się wygrany, możecie zgarnąć dodatkowe 2,5 stówki oprócz wygranej z kuponu. Lechia jest w dobrej formie, szczególnie u siebie, a tym razem piłkarze będą mieli wsparcie z trybun, jakiego dawno nie mieli. Uważam więc, że gol dla gospodarzy jest obowiązkowy. Do tego stawiam na wygraną Gieksy z Wisłą. Stawiam stówkę, a do wygrania mam 250 zł, ale drugie tyle mogę zgarnąć, jeśli Lechia zdobędzie bramkę. Warto wspomnieć, że akcja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli bonus na start oraz zakład bez ryzyka do 100 zł. W skrócie wygrana albo zwrot hajsu. Link do szczegółów i rejestracji znajdziecie w opisie filmu. Pamiętajcie o kodzie PIKNIK i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. A my zaczynamy rozkład jazdy. Standardowo zaczniemy sobie od piątku. Meczem otwierającym 33., a zarazem przedostatnią kolejkę Ekstraklasy będzie piątkowe starcie Stali Mielec z Pogonią Szczecin. Portowcom na ostatni wyjazd sezonu przypadła daleka podróż na Podkarpacie i choć po ostatniej porażce z Rakowem humory nie dopisują, wciąż liczą się w walce o europejskie puchary ze stratą 2 punktów do trzeciego miejsca. Dla gospodarzy będzie to ostatni mecz na Sokolskiego 1 w tym sezonie. O tej samej godzinie 33. kolejkę pierwszej ligi otworzy pojedynek bezpiecznego o byt na zapleczu Ekstraklasy w przyszłym sezonie Znicza Pruszków z walczącą o awans Wisłą Płock. Płocczanie na wyjazd do kultowej klatki gości wybiorą się autokarami. Górnik Zabrze, który ma tylko punkt straty do miejsca gwarantującego grę w europejskich pucharach w meczu z Puszczą Niepołomice, będzie starał się wywrzeć presję na warszawskiej Legii. Torcida zachęca do wspierania i wspólnego podziękowania piłkarzom za udany sezon. Jak na razie sprzedanych zostało niecałe 14 tysięcy biletów. Resovia prowadzi mobilizację na domowe spotkanie z Motorem, ponieważ jest to kluczowy mecz w trwającej walce o utrzymanie. Motorowcy również chcą dobrze pokazać się na ostatnim wyjeździe w tym sezonie. Motor ma jeszcze szansę na zakwalifikowanie się do baraży o Ekstraklasę. W piątkowy wieczór czeka nas również kluczowe starcie w kontekście utrzymania się w drugiej lidze pomiędzy GKS-em Jastrzębie a Wisłą Puławy. Nastroje gospodarzy nie są zbyt wesołe, o czym świadczą ostre słowa kibiców po ostatnim meczu domowym.
W sobotę lider drugiej ligi, czyli Pogoń Siedlce, podejmie szóstą w tabeli Chojniczankę. Jeśli gospodarze wygrają, to przypieczętują awans do zaplecza Ekstraklasy. Goście natomiast będą chcieli utrzymać się na miejscu gwarantującym baraże. W Kielcach Korona zagra mecz ostatniej szansy w kontekście utrzymania w Ekstraklasie. Koroniarze wystosowali apel do kibiców i mobilizują się na starcie z Ruchem Chorzów, który mimo pewnego spadku obecnie ma imponującą serię trzech wygranych z rzędu. Na ten moment liczba sprzedanych biletów przekroczyła 6000. Niebiescy również pojawią się w Kielcach. W sobotę czekają nas mecze dwóch głównych kandydatów do tytułu Mistrza Polski. Najpierw Śląsk Wrocław podejmie u siebie Radomiaka. Kibice ze stolicy Dolnego Śląska mobilizują się na ostatni mecz domowy, prowadząc kampanię pod tytułem Komplet na Śląsk i przy pełnych trybunach chcą wspierać piłkarzy w wywarciu presji na liderze z Białegostoku. Klub wicelidera poinformował o ponad 32 tysiącach sprzedanych biletów. Kibice Radomiaka na wyjazd do Wrocławia udadzą się specjalem. Jagiellonia natomiast uda się do Gliwic na mecz z Piastem. Jest szansa, że przy zwycięstwie kibice Jagi będą mogli cieszyć się z historycznego mistrzostwa, lecz w tym musiałby im pomóc Radomiak, wygrywając we Wrocławiu. Nie będzie to jednak łatwa sprawa, bo Piast w ostatnich 5 meczach zdobył aż 13 punktów. Kibice z Podlasia starali się o jak największą pulę biletów na wyjazd i udało im się wywalczyć aż 2000 wejściówek. Do Gliwic udadzą się dwoma specjalami, a dla wyjazdowiczów przygotowane są specjalne kolekcjonerskie bilety. Goście ten mecz mianowali najważniejszym wyjazdem w historii Jagiellonii.
Nasz klub to jest ponad 100 lat i słuchajcie, to właśnie teraz nasze pokolenie jest świadkiem wielkiej historii. To my właśnie możemy być, możemy uczestniczyć w tym, co wydarzy się być może już w Gliwicach. Tak się jakoś ta kibicowska, piłkarska historia Jagiellonii układała, że na Śląsku, na Zagłębiu często mieliśmy bardzo ważne mecze. To Knurów, Zabrze, Chorzów, no i ten pamiętny 17 lat temu Sosnowiec, gdzie był awans. Słuchajcie, to się dzieje naprawdę. My w Gliwicach możemy zostać mistrzem Polski. I czy w takim przypadku można zostać w domu? Jeśli będzie nas 2000 ludzi, będziemy naprawdę jak u siebie. Więc słuchajcie, piwo, szampan na koniec w Gliwicach będzie smakować wybornie. Naprawdę, do zobaczenia. Będzie cudownie.
W pierwszej lidze czeka nas ultra ciekawe starcie trzeciej w tabeli Gieksy z siódmą Wisłą Kraków. Gospodarze z Katowic po zeszłotygodniowym wyszarpanym w ostatnich minutach zwycięstwie z tyskim GKS-em mają jeszcze cień szansy na bezpośredni awans. Natomiast Biała Gwiazda traci tylko punkt do miejsca barażowego. Zapowiada się więc emocjonujący mecz dwóch najbardziej bramkostrzelnych ekip pierwszej ligi, a gospodarze obecnie notują serię 5 meczów bez porażki. Przy Bukowej zapowiada się komplet, choć Wisła jak zwykle w tym sezonie zagra na wyjeździe bez swojego 12 zawodnika. Wiślacy jednak po ostatnim słabym meczu okazali wsparcie swoim piłkarzom.
Lecimy do końca, panowie, Naprawdę walka i wiara, wierzcie w siebie, naprawdę potraficie grać w piłkę. Kurwa, musicie to teraz tylko pokazać. Więcej wiary w siebie, panowie. Wierzymy w awans! Wisełko, wierzymy w awans! Głośno!
Niedzielne zmagania w Ekstraklasie rozpocznie mecz Cracovii z walczącym o puchary Rakowem. Kibice Pasów mobilizują się na ostatnie spotkanie przy Kałuży i starają się o komplet publiczności. Cracovia wciąż nie jest pewna bytu w najwyższej klasie rozgrywkowej w przyszłym sezonie, lecz w wyniku ewentualnej przegranej Korony z Ruchem może mieć już zapewnione utrzymanie. Na ten moment sprzedanych zostało ponad 7200 wejściówek. Kibiców Rakowa zabraknie w sektorze gości ze względu na nałożony zakaz przez Komisję Ligi.
Wszyscy widzimy się przy ulicy Kałuży na ostatnim meczu w sezonie.
Tydzień po wygranym meczu z Lechem legioniści ponownie udadzą się na wyjazdowe spotkanie z poznańską drużyną, tym razem z Wartą, ale w Grodzisku Wielkopolskim. Wojskowi liczą na kolejne zwycięstwo drużyny, aby utrzymać co najmniej trzecią pozycję w tabeli dającą europuchary. W klatce można spodziewać się kompletu kibiców przyjezdnych. Niedzielne popołudnie to mecz Widzew kontra Lech. W ostatnich trzech meczach Widzew zdobył 0 punktów, natomiast Lech tylko 1. Choć starcie dwóch klubów elektryzuje, raczej nie ma co się spodziewać futbolu na najwyższym poziomie. Mimo że Kolejorz po strzeleniu aż 3 goli w meczu z Legią, a zarazem przegranej 2-1, nadal ma szansę na osiągnięcie miejsca dającego europejskie puchary. Na stadionie Widzewa klasycznie możemy spodziewać się kompletu publiczności, natomiast udziału w tym nie wezmą Lechici, na których ciąży zakaz po wydarzeniach z marca zeszłego roku. Najważniejszy mecz sezonu. Tym hasłem nakręcają się kibice Kotwicy Kołobrzeg na starcie z Hutnikiem Kraków. Wicelider drugiej ligi podejmie u siebie czwartą drużynę w tabeli, a obie ekipy dzielą jedynie 4 punkty. Gospodarze mają chrapkę na świętowanie awansu do pierwszej ligi już w niedzielę, a na meczu będą mogli liczyć na wsparcie portowców ze Szczecina. Hitem kolejki będzie oczywiście starcie lidera z wiceliderem pierwszej ligi, czyli trójmiejskie derby. 46. pojedynek odwiecznych rywali rozegra się w niedzielę o godzinie 20:30. Lechia w miniony weekend dzięki zwycięstwu nad krakowską Wisłą przyklepała awans do Ekstraklasy, a po powrocie do Gdańska na piłkarzy czekała grupa kibiców, aby wspólnie świętować. Arce został do postawienia tylko mały krok, aby cieszyć się z tego samego.
Drużyna z Gdyni ma nadzieję uczynić to na stadionie rywala za miedzy, ale Lechia zrobi wszystko, żeby im to uniemożliwić. Bo tak wyobrażają sobie podsumowanie udanego sezonu Lechiści. Trener Lechii po meczu w Krakowie wypowiedział się takimi słowami. Zrobimy wszystko, aby za tydzień zagrać jeszcze lepiej, aby dać jeszcze więcej radości naszym kibicom. Możecie być pewni, że oddamy całych siebie. Tym razem spotkanie zwaśnionych ekip obejrzy komplet 36 tysięcy widzów, w tym około 1500 arkowców wraz ze zgodami. Trzeba też dodać, że będą to pierwsze derby na obecnym stadionie Lechii z udziałem kibiców Arki. Goście muszą przygotować się na długie oczekiwania na stadionie na rozpoczęcie meczu. Na obiekt zostaną wprowadzeni już na 3 godziny przed pierwszym gwizdkiem sędziego. Wszystko dlatego, aby nie doszło do przecięcia się dróg transportu gości z miejscowymi. Ostatnie derby z udziałem obu ekip miały miejsce w 2016 roku, kiedy obie drużyny zmierzyły się ze sobą w Ekstraklasie na stadionie przy ulicy Olimpijskiej w Gdyni. W niedzielę w Gdańsku emocje gwarantowane. 33. kolejkę Ekstraklasy zakończy spotkanie drużyn znających swoją przyszłość. Będzie to mecz Zagłębia, które kończy sezon gdzieś w środku tabeli z łódzkim klubem sportowym, który już na pewno zakończy rozgrywki na ostatnim miejscu w tabeli. Mimo niekorzystnego poniedziałkowego terminu ŁKS chce godnie zaprezentować się na ostatnim wyjeździe w Ekstraklasie. Dajcie znać, na jakie mecze wy się wybieracie, a ja zapraszam was już na wtorkowe kibolskie relacje, gdzie będziecie mogli zobaczyć, co działo się na trybunach podczas 33. kolejki. Kto wytrwał do końca, niech tym razem zostawi komentarz o treści derby, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.